Benedicite, dokończenie rozdziału czterdziestego czwartego, jak powinni zadośćuczynić bracia ekskomunikowani. Ten rozdział uwrażliwia nas na to, jak bardzo ważne jest przyznanie się do winy i ponoszenie konsekwencji swoich czynów. Ale zwróćmy uwagę na to, że dla pokutującego ma być zarezerwowane ostatecznie miłosierdzie. Żadna kara nie jest nieskończona w klasztorze benedyktyńskim. Żadna kara nie może być nie do udźwignięcia, ale przede wszystkim ma wymiar terapeutyczny, jest wyrazem sprawiedliwości i ma przywrócić utraconą przez grzech, przez jakieś zło wyrządzone jedność. A zatem jeszcze raz powtarzam, zwróćmy uwagę na jedność niszczoną przez niezgodę i przez dobrowolnie podjętą pokutę, przez pokorne przyznanie się do przewinień. Walczmy o jedność naszych wspólnot.